No co, moi drodzy, już jest po 22. Zazwyczaj w tym czasie siadamy przy stole. Goście już wszyscy przyszli. No jak gości, rodzina tak naprawdę. Będziemy siedzieć tak do godziny 12:30 mniej więcej. Koło pierwszej przyjeżdżają nasi znajomi i będzie impreza taka towarzyska, przyjacielska.
Jaka przyjacielska, kurwa?
Dobrze. Losza. Dobra, idę siadać przy stole i w tym czasie cofnę się do poranku i pokażę wam, jakie było przygotowanie, jakie było gotowanie i jaki miałam humor z samego rana. Przed świętem gotujemy. Gotujemy sporo dań. Natomiast nie mamy tak jak w Polsce 12 czy tam mniej, ale takich samych. Jakby, że w każdym domu spotkacie te same dania, jak nie wiem, barszcz z uszkami <laughs> czy pierogi. Tylko każdy gotuje po prostu to, co lubi i tego jest naprawdę sporo. Ale najbardziej popularne danie to jest sałatka. Mi się wydaje, że w Polsce też jest taka podobna. Składniki są następujące. Są jajka, ziemniaki. Będę robić naleśniki. Naleśniki zazwyczaj robimy dodajemy wewnątrz czerwony kawior i jemy i białą bułkę z kawiorem. Taką bagietkę i jeszcze do tego naleśniki z kawiorem. To też jest bardzo jakby takie radzieckie, że tak powiem. Marchewka. Dalej dodajemy taką kiełbasę. Właśnie chciałam wam wytłumaczyć jakby, co to jest i to jest niby szynka, ale jak zaraz to otworzę, to wam pokażę, że tak naprawdę to jest wielka parówka. To jest po prostu ogromna parówka, <laughs> którą też dodajemy do tej sałatki. Ogórki kiszone. I ostatni element, groszek. Właściwie to w każdym domu ta sałatka nazywa się inaczej. W naszym domu to się nazywa sałatka groszek. W niektórych ta sałatka nazywa się oliwie, chociaż nie ma tam ani oliwek, ani oliwy z oliwek.
Вот это все, что осталось, да? Так может, больше надо колбасы или нет?
Прям как пиво. Ну, я в этом была.
Главного героя.
Главное, да.
Этим праздником всех.
Мандаринки.
Здоровье. Самое главное здоровье.
Ta sałatka. Do sałatki się dodaje, mi się wydaje, że w Polsce tak samo dodaje się majonez i śmietanę.
Ну да.
Bardzo, bardzo niezdrowe danie, bardzo niezdrowa sałatka, ale pozwalam sobie <clears throat> na taką sałateczkę raz na roku. I powiem wam, że w Sylwestra mogę jeść tylko i wyłącznie tą sałatkę. Jest przepyszna. Taki smak dzieciństwa. 15 minut do nowego roku. Sesja zdjęciowa, tak jak zawsze.
У нас теперь есть Даша.
Dobra, do nowego roku zostało 11 minut. Może zapoznam was ze wszystkimi, jeżeli nie pamiętacie z zeszłych filmików. To jest mój kuzyn, to jest jego dziewczyna. To jest Daszka, żona mojego brata, to jest mój brat, to jest mama, to jest tata. A gdzie jest babcia? I babcia. Ba, иди сюда. Смотри сюда.
Да. Wszystkiego lepszego z okazji Nowego Roku.
Szczęśliwego nowego roku. A teraz pokażę wam część, która następuje po północy, jak wszyscy dzwonią do wszystkich. Ja całe szczęście do nikogo nie dzwonię, ale większość z nas dzwoni, czyli to na pewno robi Alex, to na pewno robi mama, w tej chwili to robi Daszka i zaraz zobaczycie resztę.
Няма твоя. Вам тоже, да.
Пока!
Ну.
С Новым годом, дорогая!
No i ta część właśnie, gdzie przychodzą wszyscy nasi znajomi, przyjaciele. Właśnie przyszła teraz Irka. Czekamy na resztę. I w tym roku jesteśmy wszyscy w świątecznych... To jest mój świąteczny?
Ja
Nie, zobaczysz Wikę i Włada. Oni mają taki sam kolor jak ty. To też jest świąteczne. Tu są... To też jest świąteczny, nie?
Gdzie są świąteczne?
U nas? Tu? One mają bardziej świąteczne, ale okej.
Bonjour. Nie, ja nie говорю по-русски. Polish, no.
Polish, no?
No, not Polish. French, English.
French, English.
Hungarian, Italian, Spanish.
Dobra, i to jest właśnie jest nasz bar, gdzie świętujemy co roku z przyjaciółmi Sylwestra. I to jest bar jakby nasz zbudowany tatą. To po prostu bar na naszej działce. I tyle. I tu będziemy pić całą noc do samego rana. Co rok też dajemy sobie prezenty. Nie wiemy, od kogo dostaniemy prezent. O, może tak powiem. No i teraz będziemy rozdawać prezenty i osoba będzie próbowała zgadnąć, od kogo dostała prezent.
We should say in Polish some wishes for Happy New Year to her YouTube followers.
Dzień dobry.
What do we
That's the only thing I know to say in Polish.
So we can wish them a lot of happiness.
No, but in Polish.
No, not necessarily, they can translate.
But she said in Polish.
Więc życzymy dużo szczęścia w nowym roku, żeby szczęścia było jeszcze więcej niż w tym ubiegłym.
Tak.
Dużo zdrówka i dużo pieniążków, żeby wszystkie życzenia się spełniały.
Tak.
Любви, miłości, zdrowie.
Powodzeń.
Dobrych przyjaciół. Żeby był kolorowy rok. <laughs> Tak?
Pomyślności.
Dużo miłości.
Żeby w nowym roku wszystko wam się udało, żeby wszystko szło według waszej myśli. Oczywiście dużo zdrowia, ze względu na to, że jestem lekarzem. I teraz ze strony żony jeszcze jakieś życzenia będą. Tak. Takie życzenia macie. No, szczęścia, zdrowia, pomyślności. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, miłości i bardzo, bardzo, bardzo dużo szczęścia.
Tata?
No i motocyklistom równych dróg.
Последний залезет под стол, то ты.